Uproszczenie procedur działania w sytuacji kryzysowej to główny cel podpisanego w Urzędzie Miasta porozumienia. Stronami umowy jest Urząd Miasta, 5. Batalion Saperów oraz 44. Wojskowy Oddział Gospodarczy.
W sytuacji kryzysowej, zagrożenia, gdyby korzystać z procedur, które nałożyło państwo, to jest oczywiście aktualne, ale to długo trwa. Natomiast porozumienie bezpośrednie pomiędzy burmistrzem a dowódcami jednostek garnizonu Krosno upraszcza je. I co jest jeszcze szczególnie ważne, to porozumienia dotyczy młodzieży szkolnej, przedszkolnej.
Uproszczone procedury dotyczą nie tylko walki z powodzią.
I dzisiejsze porozumienie sprawiło to, że kierownik jednostki organizacyjnej gminy, czyli powiedzmy dyrektor szkoły, dyrektor przedszkola, może wezwać autobus, który bez zbytnich procedur podjedzie z PKS-u, przewiezie dzieci do klubu garnizonowego i do momentu, kiedy rodzice nie odbiorą, te dzieci będą po prostu miały bezpieczne i ciepłe, co jest ważne, schronienie.
Podpisane porozumienie zawiera szereg działań, którymi wojsko może wspomóc samorząd.
Porozumienie dotyczy wsparcia działań miasta w przypadku powstania sytuacji kryzysowych, zwłaszcza jeśli chodzi o powodzie, ale także sytuacje takie, kiedy miasto będzie miało problemy z zaopatrzeniem w wodę. Wtedy będziemy mogli wydzielić sprzęt i wesprzeć miasto w zaopatrywaniu w tą wodę w samo miasto i miejscowości wokół.
Mamy to wszystko unormowane naszymi aktami normatywnymi, patrz ustawami. Natomiast bezpośrednia współpraca to są szkolenia, porozumienia, spotkania, rozmowy z osobami zarządzającymi obroną cywilną, chociażby na szczeblu miasta i gminy.
Czyli tu nie chodzi tylko i wyłącznie o zarządzanie kryzysowe, nie chodzi tylko o powodzie i tak dalej.
Między innymi powodzie, między kryzysówka, ale no patrzmy, że nie tylko do tego jesteśmy powołani.
Porozumienie zostało zawarte bezterminowo.